Dzień dobry. Ogólnie to jutro będzie maraton, tak. Jakby, jak dobrze wiadomo, nie wrzuciłem filmu przez prawie cały miesiąc nowego, tak, nowego filmu. Nie licząc oczywiście informacji status. Jakby to określić. No, ale jutro jest, to będzie maraton. 6 filmików. To jest, no w sumie jest rozpisane, wszystkie filmiki są. O których godzinach będą, oczywiście. Znaczy, <laughs> ja jeszcze tak nie zrobiłem, ale mówię, że chyba tak będzie. I no, mam nadzieję, że wam się spodoba. Będą dwa shitposty i cztery takie ogólne filmiki, no może, no dobra, może trzy ogólne filmiki, bo jeden jest po prostu takim gównem, po prostu tak to powiem. No, więc no, życzę miłych tych jeszcze 4 godzin do końca tego dnia.